To działa. RHJ. Książkę wraz z jej cennym przekazem prezentuje Ci Matthew. To działa. Wszyscy zadowoleni ze zwycięstwa muszą się podzielić. Radość rodzona bliźniakami. Byron. Wyślij to działa do swoich przyjaciół. RHJ. To działa. Autor wysłał rękopis tej książki na krytykę do przyjaciela, który zwrócił ją z notatką to działa. Ten osąd, który wynikł z doświadczenia, został przyjęty na tytuł książki wydawcy. Oryginalnie opublikowana w 1926 roku. Zwięzły, konkretny i skuteczny plan z zasadami, wyjaśnieniami i sugestiami dotyczącymi polepszania stanu swojego życia. Jeśli wiesz, czego chcesz, możesz to mieć. Człowiekowi, który napisał tę książkę, wiele się udało. Znany jest ze swojej hojności i pomocnego ducha. Oddaje on całą chwałę ze wszystkich swoich osiągnięć, z opanowania okoliczności, z nagromadzenia dóbr i zdobywania przyjaciół, cichemu rozpracowywaniu potężnej, prostej prawdy i to o niej opowiedział w swojej pracy. Wskazuje prostą i otwartą drogę do większego i szczęśliwszego życia. Wiedząc, że najwięcej dobra przychodzi z pomocy innym bez oczekiwania chwały, autor poprosił, żeby jego imię zostało pominięte. Co jest prawdziwym sekretem zdobywania upragnionych rzeczy? Czy pewni ludzie byli urodzeni pod szczęśliwą gwiazdą lub innym czarem umożliwiającym im posiadanie wszystkiego, co wydaje się tak pożądane? I jeśli nie, to jaki jest powód różnic warunków, w których żyją ludzie? Wiele lat temu, czując, że musi istnieć odpowiedź na to pytanie, zdecydowałem się dowiedzieć, jeśli to możliwe, jaka jest. Ku swojej uciesze znalazłem odpowiedź i latami przekazywałem informacje innym, a oni z powodzeniem wcielali je w życie. Z naukowego, psychologicznego lub teologicznego punktu widzenia niektóre z następujących stwierdzeń mogą być zinterpretowane jako niepoprawne. Ale tak czy inaczej, plan przyniósł upragnione rezultaty tym działającym zgodnie z prostymi instrukcjami i wierzę z całego serca, że prezentowany jest teraz w sposób, który przyniesie szczęście i realizację jeszcze wielu innym.
Gdyby życzenia były końmi, żebracy by jeździli. To podejście przyjmuje zwyczajny mężczyzna i kobieta w związku ze zdobywaniem. Oni nie są świadomi mocy będącej tak blisko, że bywa niezauważana, tak prostej w działaniu, że trudno to pojąć i tak pewnej w rezultatach, że nie korzysta się z niej świadomie, ani nie uznaje za powód porażki lub sukcesu. Jezu, chciałbym, żeby to było moje. Wypala Jimmy, chłopak z biura, kiedy nowy czerwony roadster przejeżdża obok. A Florence, operatorka telefoniczna, wyraża podobną myśl w związku z pierścieniem w oknie jubilera, podczas gdy biedny stary Jones, księgowy, podczas niedzielnego spaceru odpowiada swojej żonie. Tak, kochanie, byłoby miło mieć taki dom, ale to nie wchodzi w grę. Będziemy musieli dalej wynajmować. Landem, sprzedawca, protestuje, że to on robi całą robotę, ma najmniejszą stawkę, a pewnego dnia rzuci tą pracę i znajdzie prawdziwą. A prezydent Bondum w swoim prywatnym świętym miejscu głosi gorzką tyradę przeciwko corocznemu atakowi kataru siennego. W domu bywa zasadniczo tak samo. Ostatniego wieczoru ojciec zadeklarował, że córka Mabel jest na drodze prosto do katastrofy, a dzisiaj problemy z macierzyńskim i inne trudne sprawy odeszły w niepamięć, gdy matka wykrzyknęła: Miarka się przebrała. Nauczycielka Roberta chce widzieć się ze mną dziś wieczorem. Jego raporty są tragiczne, wiem, ale teraz spóźnię się na brydża. Będzie musiała poczekać do jutra. Tak płynie niekończący się strumień podobnych ekspresji od milionów ludzi ze wszystkich klas, nie poświęcających myśli temu, czego naprawdę chcą, a zabierających wszystko, co im przyznano albo czego oczekują. Jeśli jesteś jedną z tych milionów bezmyślnych gaduł lub życzeniowców i cieszyłaby cię konkretna odmiana od aktualnych warunków, możesz ją mieć. Ale w pierwszej kolejności musisz ustalić, czego chcesz, co nie jest łatwym zadaniem. Mogąc wytrenować swój obiektywny umysł, umysł, którego używasz na co dzień, do konkretnego określania upragnionych rzeczy lub warunków, podejmujesz pierwszy duży krok w osiąganiu lub zdobywaniu tego, co wiesz, że chcesz.
Osiąganie tego, co chcesz, jest nie bardziej tajemnicze ani niepewne niż fale radiowe wszędzie dookoła ciebie. Dostrój się poprawnie, a uzyskasz pełen rezultat. Ale żeby to zrobić, trzeba oczywiście wiedzieć coś o swoim ekwipunku i mieć plan działania. Wewnątrz siebie masz potężną moc, niecierpliwą i chętną, aby ci służyć, moc zdolną do dawania ci tego, czego usilnie pragniesz. Ta moc jest opisana przez doktora Thomasa J. Hudsona, autora książki The Law of Psychic Phenomena, jako twój subiektywny umysł. Inni uczeni pisarze używają różnych nazw i określeń, ale wszyscy zgadzają się, że jest wszechpotężna. Tak więc ja nazywam tę moc Emanuel, Bóg w nas. Niezależnie od imienia tej wielkiej mocy albo świadomego przyjęcia Boga, moc jest zdolna i chętna, aby doprowadzić do kompletnego i perfekcyjnego spełnienia każdego szczerego pragnienia twojego obiektywnego umysłu. Ale musisz być w pełni na serio w związku z tym, czego chcesz. Okazyjne zażyczenie sobie lub nieśmiałe chęci nie tworzą perfekcyjnego połączenia albo komunikacji z twoją wszechpotężną mocą. Musisz być na serio, serdecznie i szczerze pragnąć konkretnych warunków lub rzeczy, umysłowych, fizycznych bądź duchowych. Twój obiektywny umysł i wola są tak niezdecydowane, że zazwyczaj tylko życzysz sobie rzeczy, a piękna, zdolna moc wewnątrz ciebie wtedy nie funkcjonuje. Większość życzeń to po prostu ekspresje wokalne. Jimmy, chłopak z biura, wcale nie pomyślał o posiadaniu czerwonego roadstera. Landem, sprzedawca, nie myślał o żadnej innej pracy, a w zasadzie nie myślał wcale. Prezydent Bondum wiedział, że będzie miał katar sienny i na niego czekał. Biznes ojca był najpewniej udany, a matka z pewnością przyniosła tego dnia do domu pierwszą nagrodę z gry w brydża. Ale nie ustalili, co chcieliby, żeby osiągnęły ich dzieci i w rzeczy samej pomagali im wcielać w życie nieszczęśliwe warunki, w których żyły. Jeśli starasz się na serio zmienić swoje aktualne warunki, tu jest zwięzły, konkretny i skuteczny plan z zasadami, wyjaśnieniami i sugestiami.
Plan. Zapisz na papierze w kolejności ważności rzeczy i otoczenie, których naprawdę chcesz. Nie bój się chcieć za dużo. Idź na całość w zapisywaniu swoich pragnień. Zmieniaj listę codziennie. Dodawaj do niej i odejmuj, dopóki nie będzie w porządku. To naturalne, że zmiany nas zniechęcają. Nie zniechęcaj się przez nie. Zawsze będą zmiany i dodatki ze względu na osiąganie celów oraz przeważające pragnienia.